Dla pana Chojnackiego. Nic nie ma do tego. Co? Czy komuś coś zabrano, czy nie. Na razie na dzień dzisiejszy w tym roku nie wolno, nic nie można było budować i nadal nie mamy własności i na razie nic nie będziemy budować, dopóki nie dostaniemy własności. Więc nie ma tamto, to zupełnie, ja nie rozumiem, jakbyśmy stamtąd zabrali te pieniądze i nie dali ten. No nie, to jest chyba dyskusja bez tego.
Przepraszam bardzo, absolutnie nic nikomu nie zabraliśmy, natomiast w momencie, kiedy może były robione projekty, czy zajmowaliśmy się tym odcinkiem, moglibyśmy pozyskać drogi przy Szarych Szeregów i spróbować to wybudować.
No.
A my ciągle robimy coś gdzieś, o czym nikt nie wie z radnych, a nie zajmujemy się sprawami, o których ciągle mówimy. Dziękuję.
Ja jeszcze mam pytanie w tym samym.
Bardzo, ja byłem w kolejności, panie przewodniczący.
A proszę bardzo.
Proszę państwa, przecież jasno określiliśmy cele i priorytety działania i wiemy, że droga łącznik Szarych Szeregów ma być wykonany i określiliśmy to jasno. To, co zostało zrobione w tym roku, zapraszam, żeby się państwo zapoznali, co w tym temacie zostało zrobione. Wydzielone nieruchomości, pozwolenie na rozbiórkę, projekt budowlany, pozwolenie na rozbiórkę. Pan, panie przewodniczący, po raz kolejny pan wprowadza, proszę bardzo, proszę państwa, zobaczcie, jak pan przewodniczący próbuje nas wszystkich skłócić. Pan deklarował współpracę i pan mówił o tym, co pan chce robić. Ja mam do pana pytanie, panie przewodniczący. 12 sprawozdań pan złożył. Ja się zapoznałem z każdym z pana sprawozdaniem ostatnio. Mam do pana pytanie. Dotyczy to punktu sprawozdanie przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami. Ja mam do pana pytanie, panie przewodniczący. Jakie działania przez 12 ostatnich miesięcy pan podjął oprócz przyjęcia korespondencji do biura Rady? Bardzo bym pana prosił, jakie działania? Bo są osoby, są mieszkańcy, są państwo radni, co się w tematy angażują, a pan tylko wprowadza w tej Radzie zamęt i wszystko robi pan po to, żeby nas wszystkich skłócić. I bardzo bym pana prosił, bo pan deklarował wielokrotnie, że pan podejmuje działania. Wszystkie działania, które pan podjął, nie wiem jakie, tam były kłopoty.
Dobrze, ja mam pytanie do pana, panie wójcie, bo jesteśmy w temacie, jakim jesteśmy. Chciałbym jeszcze dodać jedno pytanie, bieżące utrzymanie dróg. Czy z tego też działu została wykonana ulica Wiślana? I za jaką kwotę?
Ulica Wiślana w Wólce Górskiej. W Wólce Górskiej, nakładka asfaltowa w Wólce Górskiej, tak.
Z bieżącego utrzymania dróg.
Nie potrafię powiedzieć z pamięci teraz, czy to od bieżącego utrzymania.
No ale ja nie wiem.
Tak została wykonana, nie chciałbym, odpowiem panu na piśmie.
No ale w budżecie jako zadanie inwestycyjne nigdzie tego też nie mieliśmy zapisanego.
Nie jest to zadanie inwestycyjne, tylko poprawa przejezdności drogi, proszę pana.
I znowu z bieżącego utrzymania dróg.
Czyli już mamy, proszę Państwa, 140, 150 tysięcy złotych z bieżącego utrzymania dróg na budowę dróg, a nie na bieżące utrzymanie.
Nie na budowę, niech pan nie wprowadza w błąd. To dobrze, że zrobiliśmy, czy nie? Mieszkańcy tam 7 lat czekali na to, żeby zrobić drogę.
Nikt nie mówi, panie wójcie, dobrze czy źle.
I o co chodzi?
My tylko mówimy o jednym.
No to niech pan nie wprowadza.
Wpisać to do inwestycji, robić to z inwestycji, a nie z bieżącego utrzymania dróg.
Pan o tym nie będzie decydował.
No mam nadzieję, że pan niedługo też nie. Bardzo proszę, pani radna.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Chcę powiedzieć tutaj, że rzeczywiście przez 7 lat mieszkańcy odkładali fundusz sołecki cały czas na dokończenie jakby tej drogi w Wólce Górskiej. Myślę, że naprawdę zasłużyli sobie na to, żeby wreszcie tą drogę mieli zmodernizowaną i naprawioną. Także ja jestem tutaj wdzięczna urzędowi, inwestycjom i panu wójtowi, że tą drogę wreszcie zrobił. Myślę, że tutaj sołtys z Wólki Górskiej mnie poprze, bo autentycznie cały czas występował i fundusz na przykład sołecki na przyszły rok też jest przeznaczony na tą drogę. Także myślę, że oni sobie tutaj akurat tymi funduszami sołeckimi to zasłużyli na to, żeby tą drogę mieli wykonaną. Dziękuję bardzo.
Ja tylko się pytałem, z jakiego to zostało wykonane paragrafu i cały czas uważam, że tego typu inwestycje muszą być wpisane w budżet, a nie robione z bieżącego.
To jest pana opinia.
To jest moja opinia i mam nadzieję, że ją poprze Komisja Rewizyjna.
To jest pana opinia.
Bardzo proszę, pan Arkadiusz Syguła.
To jest pana opinia. A pan mi nie odpowiedział na pytanie, panie przewodniczący, jeszcze.
Pan Arkadiusz Syguła, bardzo proszę.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, panie przewodniczący, że tutaj się z panem nie zgodzę, ponieważ w zeszłym budżecie, na budżet na ten rok, właśnie na utrzymanie dróg do tego działu poszły pieniądze na nakładkę asfaltową na ulicę Leśną. I tak było głosowanie, było wszystko i te pieniądze przeznaczyli na ulicę Leśną, to kładliśmy nakładkę asfaltową właśnie z bieżącego poszły pieniądze, więcej pieniędzy zostało dane i z tego działu zostały wzięta, zrobiona nakładka asfaltowa. Także to samo robiliśmy. Słucham? Tak, było w uchwale, że poszło tak.
Leśna była wpisana w budżecie.
No ale wpisana tak, ale z bieżącego utrzymania dróg.
Była Leśna w budżecie. Dobra. Bardzo proszę, pani Dorota.
Szanowni Państwo, kończy nam się rok 2015. Ja zawsze powtarzam, nie zawsze musimy się zgadzać siedząc przy tym stole. Różnie głosujemy, ale może już skończmy, wstańmy od stołu, złóżmy sobie życzenia, żeby ten następny 2016 rok był łatwiejszy, cieplejszy, przyjemniejszy, bardziej radosny i żebyśmy pracowali w spokoju, w zgodzie. Wszystkiego Państwu tego życzę w domach rodzinnych i przy tym stole.
Przede wszystkim rozmawiajmy, proszę Państwa, z sobą. Rozmawiajmy.
Przyłączam się do tych życzeń. Kończymy sesję. Kończymy sesję.